Gdy do arkusza kalkulacyjnego wprowadzamy dane tekstowe lub liczbowe, wyglądają one na początku zazwyczaj niezbyt efektownie, jest to po prostu czysty tekst. Jednak dane umieszczone w tabelach możemy w elementarny sposób formatować, dzięki czemu są bardziej przejrzyste, a także wyglądają bardziej estetycznie. Podobnie jak w edytorze Microsoft Word, możemy formatować w elementarny sposób wprowadzony tekst lub liczby. Przykładowo możemy się posługiwać podstawowymi atrybutami tekstu, takimi jak pogrubienie, kursywa albo podkreślenie. Możemy wybierać inny krój czcionki, pamiętajmy jednak, aby zawierał on polskie litery. Możemy również zmieniać wielkość kroju czcionki. Widzimy to oczywiście na podglądzie. Możemy się także posłużyć narzędziami do krokowego zwiększania rozmiaru czcionki, jak i do zmniejszania. Możliwe jest wreszcie używanie innego koloru czcionki, jak też wypełnienia komórki. Do dyspozycji mamy kolory używanego motywu graficznego danego arkusza kalkulacyjnego. Mamy też kolory standardowe, a także możemy się posłużyć specjalnym narzędziem do wybierania spośród większej liczby kolorów. Możliwe jest także formatowanie nie całej komórki od razu, lecz wybranych jej elementów. Na przykład po wstawieniu kursora myszy do komórki możemy sformatować fragment tekstu pogrubieniem, fragment kursywą, zaś fragment innym kolorem. Możemy również, na co warto zwrócić uwagę, wyświetlić okno dialogowe Formatowanie komórek z aktywną kartą czcionka. W tym miejscu możemy wybierać wiele rozmaitych elementów formatujących, takich jak czcionka, jej styl, rozmiar, dodatkowe efekty czy kolor. Oczywiście w okienku podglądu możemy obserwować zmiany wynikające z zastosowania takiego albo innego elementu formatującego. W grupie Wyrównanie mamy do dyspozycji kilka narzędzi, za pomocą których możemy określać położenie tekstu lub liczb w komórce. Pokażmy to na przykładzie. Poszerzymy nieco kolumnę, zwiększymy również wysokość wiersza i teraz możemy regulować wyrównanie pionowe, a więc do góry, do środka lub do dołu. Możemy również wyrównywać tekst do lewej strony, jest to domyślne wyrównanie, do środka oraz do prawej strony. Jeżeli kolumna jest zbyt wąska, aby wyświetlić w całości tekst znajdujący się w pewnych komórkach, wówczas możemy poszerzyć kolumnę ręcznie albo automatycznie, klikając dwukrotnie na granicy między dwiema kolumnami. Jeżeli tekstu jest dużo, wówczas kolumna musiałaby być bardzo szeroka, co nie zawsze dobrze wygląda, ale możemy się posłużyć inną techniką, mianowicie zawijaniem tekstu. Gdy klikniemy przycisk Zawijaj tekst, tekst zostaje zawinięty do aktualnej szerokości kolumny. Także i tutaj mamy do dyspozycji narzędzia zawarte w oknie Formatowanie komórek. Uruchamiane jest ono tym razem z aktywną kartą Wyrównanie. I w tym miejscu możemy wyrównywać tekst poziomo lub pionowo. Możemy również zawijać tekst. Aby tabela prezentowała wszystkie dane w sposób jasny i przejrzysty, możemy się również posłużyć obramowaniami. W grupie czcionka jest lista rozwijana obramowania, w której jest szereg narzędzi pozwalających nam rysować krawędzie. Przykładowo, gdy wybieramy polecenie Rysuj obramowanie, kursor myszy zamienia się w ołówek i możemy narysować obramowanie całej tabeli. Możemy również narysować siatkę obramowań, a więc objąć nimi wszystkie lub wybrane komórki. Narzędzie Wymaż obramowanie pozwala usuwać wszystkie lub wybrane obramowania. Możemy wybierać także kolor linii, na przykład kolor czerwony. Możemy także zmieniać styl linii, na przykład wybrać podwójne. Gdy chcemy się pozbyć krawędzi w tabeli, możemy objąć ją blokiem, a następnie wybrać opcję Brak krawędzi. Gdybyśmy z kolei zaznaczyli tabelę blokiem, a następnie wybrali wszystkie krawędzie, wówczas program wprowadzi krawędzie w całym zaznaczonym obszarze, wykorzystując wybrany wcześniej kolor oraz styl linii. Możemy również zaznaczać fragmenty i wybierać polecenie na przykład krawędź lewa albo prawa. Gdybyśmy w tym miejscu wybrali krawędź lewą, narysowana zostanie krawędź po lewej stronie zaznaczonego bloku. Gdybyśmy zaznaczyli jakiś inny fragment, a następnie wybrali opcję krawędź górna i dolna, narysowana zostanie górna i dolna krawędź zaznaczonego fragmentu. Możliwe jest oczywiście rysowanie pojedynczych krawędzi.
Jak więc widzimy, mamy bardzo szerokie możliwości rysowania obramowań, dzięki czemu możemy precyzyjnie uwypuklić umieszczone w arkuszu informacje.